No dojechaliśmy do naszego celu podróży na Kaszubach. Restauracja nazywa się Jezioranka i jest tutaj całkiem ładne. Konie stoją, ale konie napojone, bo poiliśmy je po drodze. Problemu nie było. W sensie ja to bym nie poił, bo mój koń to ma taki zbiornik, się okazuje, że jeszcze bym połowę trasy na chatę zrobił. U Pawła trochę inaczej, a spalanie też po takiej jeździe to wyszło już trochę inne. W każdym razie konie sobie teraz odpoczną, a teraz my się napakujemy jakimś żarciem. Oczywiście, jak to bywa w takich miejscach jak to, na żarcie czeka się bardzo długo, więc wzięliśmy szybciutko jakąś zupkę i fryty. Ja bardzo lubię fryty i tyle. Fajne miejsce, zaraz wam pokażę. Pokazywałem wam już je przy okazji innych vlogów, ale pokażę wam jeszcze teraz. No i co? I zgubiłem po drodze czapkę KTM-a, którą miałem jedną, jedyną taką zdobyczną, cholera. Także nie mam czapki, słońce świeci w oczy i łysina świeci. <laughs> To już fajnie.
Daleko jeszcze!
<laughs> 10 minut. A tutaj ta wieżyca chyba, nie? Tam widać wieżycę.
No.
Będę przejeżdżać koło. Pięknie. Jadę.
Jedzie. Jak dalej?
Wolne za nim. Tutaj to ja muszę przyjechać na małym adventurze. To pierdzieć po tych krzakach.
Kurwa, toś nie dojedziesz.
<laughs> No dojedzie, no. Do Malborka kiedyś przyjechałem nim.
Tydzień będziesz jechał, kurwa.
Kurwa. Ale się wyklepałem na nim, kurde, jest tak niekomfortowy w jeździe, że masakra, ale ten, za to fajnie, bo właśnie jak wolniej sobie pojechać gdzieś tu po tych bocznych drogach, bo tu ich widzę dużo dookoła, to byłoby idealnie.
Tydzień będziesz jechał, chłopie.
<laughs> O, wieżę widać na wieżycy widokową, fajnie.
A to nie jest leśników ta obserwacyjna?
Nie, nie, to turystyczna, można tam wejść nawet. Panie, to same, jesteśmy w samym sercu Kaszub.
Gównem śmierdzi.
No, jak to w sercu. <laughs>
Najebali na polach, nie?
No, no, taki czas po prostu. To
Na nawozu.
u nas też nie słabiej jest. Taki widoczek ładny, kurde, bajera.
O.
Kurde, szóstym biegiem nie da się 80 na godzinę jechać.
Ja czwórką jadę.
No ale teraz piątką jadę, więc spoko.
Ale mi też krzyczy, żeby do góry zmieniać, przebić.
Ale to masz, on ci mówi, żebyś zmienił bieg?
A, strzałkę w górę pokazuje.
Jak shifter działa?
Quick shifter wszystko działa, no masz. Patrz, pobić.
A, no nie, a.
Podjadę, jadę.
Tu tam w prawo, tu na skrzyżowaniu.
A.
Dalej, dalej. Chodzi mi, że ten, że u mnie to pokazuje, tutaj to w ogóle nic nie pokazuje, ale w tracerze pokazuje strzałka w górę, jak możesz w górę,
Jedź, jedź, jedź. No to tu też.
a nie, że ten, że tu w prawo, że no, że powinieneś.
Aha. O, kierunki to ci nie działają.
A może nie włączyłem? Nie, chyba włączyłem. Za krótko. Za wolno jadę, widzisz, bo to ready to race, to kierunki tak się włączają, wiesz. <laughs>
Kurwa, to ja ten pakiet mam, a nie ty.
<laughs>
Że kierunków nie ma. Drogi były, nie kupowałem, nie?
No.
No.
Tutaj te... A nawet nie wiem, nawet nie wiedziałem, że on ma taką funkcję, że wiesz, że krótko kierunek działa, czy tam sam gaśnie.
Aha, jak krótko jebniesz, to może 3 razy kliknie i dziękuję.
To być, no.
Wszystko się poprawi. Wszystko w KTM-ie się poprawi.
<laughs> Jadę.
Jak BMW, kurwa, ten. Przejmie w końcu. Jasułku. Nie ma.
Serpentynka jedna nie ma. Ale i tak homo niepewnie, że tak powiem. Homo nie wiadomo. To już gorzej.
Ale to i wtedy, jak byliśmy 2 lata temu, to też nie było tu najlepiej. No ciekawe, czy się kurwa ten BMW dogada.
A skąd to o tym słyszałeś w ogóle?
Ten Bary mówił i tam jeszcze jacyś ci youtuberzy, że BMW się tak, dogaduje się, żeby przejąć KTM-a, nie?
Gadują?
A czy, ale ten KTM-a zostawił nie to, że go wytnął, tylko taką, wiesz, jako...
Tak, bo
Bo to jest dobry produkt, to jest produkt premium, i im brakuje czegoś takiego, żeby mieć, wiesz, taką,
to swoją markę. No. Uwaga, hopka, uwaga, hopka.
żeby mieć dwie marki premium takie, wiesz, nie?
Tam wiesz, co jest najlepsze, jak masz konkurencję, kupić ją. Po prostu.
No tak.
Bo to chyba jedyna taka konkurencja. No Ducati jeszcze może trochę, ale Ducati, no nie wiem, jak to wygląda sprzedażowo, wiesz.
No.
Jest wyżej jak Ducati.
A nie nasze jadą?
Nie chyba. A może?
Nie.
Nie. Nie, za dużo ich. On był w dwójkę. Siema.
O, pierdziawy. <laughs>
Jesteśmy prawie na miejscu. Prawie tu.
No.
A, w sumie ja mam plażę zaznaczoną, a nie restaurację.
Ale to no przecież na plaży ta restauracja. Tam trzeba wjechać.
Pięknie, jak w Austrii. Nie?
O.
Mieli trochę drzew tylko przy jeziorku. Żeby widok był, to petarda. No, przepięknie. No, ciekawe, czy tam wchodzą. A, można wejść. Ale zapachniało.
Oj, oj, oj. Człowieku, od razu, tasieniec od razu, kurwa, się obudził.
<laughs>
Się rozgląda jebany.
Ja teraz no też zgłodniałem, to bym zjadł. Zobaczymy, co tam mają.
Co by nie mieli, ciepło aby.
<laughs> O, ale tam dziura. Kuźwa, tym samochodem to wyskoczył jak wściekły. Uważaj tutaj. O, oj.
Opa, opa.
O, samochodem to aż kurna kiprem po ziemi.
Esa, esa.
Nie no, ładnie to tu jest, petarda. W lato też pięknie. To tu z rowerami kiedyś przyjechać i z rodzinką.
Kaszubiaków trochę jeździ tutaj po okolicach.
To nie kaszubiaki, to gdańszczanie. Trójmiaszczanie.
Myślisz?
No jasne, to oni się tu uwielbiają zjeżdżać. Tylko tu ciężki dojazd jest. Zobacz, ile domeczków tu tam. Może tutaj zrobić te spotkanie, ty. Tu przyjechali, taki domek sobie
A za blisko, kurwa.
za blisko? No czekaj, no która? No masz 15.
No 230 kilometrów, to kurwa, to tam dojadą, pogadają, pokłócą się i do domu się rozjadą.
No w sumie masz rację, no.
Tak, żeby kurwa nie mogli do domu wrócić, nawet jak się już pokłócą, nie?
<laughs> To już jest motor. Jest ładny, patrz. Kurna, petarda, super.
Hopa, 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 andere, andere.
Dojechali. Oczywiście bateryjki muszę zmieniać. Dobra.
Wyłączyć, bo żeby nie pierdolnęła.
Chodź. Opocisz to wszystko. Zamówmy, zanim dostaniemy żarcie, to
<laughs> No tak. A później nagrywki. <laughs> Aloha! <laughs> No kochani, w takim miejscu jesteśmy, już wam pokazuję. Widoczek, chodźcie, zapraszam.
brzucha wciągnij.
Żarcie już zamówione, więc zaraz będzie tutaj Grzecha. Pani Gale stoi. Czy jakoś tak bez owiewek. Tam R60, R6. <laughs> Do tego. Tam gdzie w środku. Weź pokaż, gdzie będziemy siedzieć.
Nie wiem gdzie, no tam na nasze miejsce zajęcie.
To obojętnie jakieś. Tu, zaraz przy tym, przy oknie. Przy kurczaczkach. Poprosimy, dobra? Dzięki. Zobaczcie widoczek. O, łódeczki stoją. Fajna miejscowa. Pod słońce pewnie nic nie widać, ale może chociaż trochę. Trochę może statystyk, bo już trasa, jazda była inna. Ciekaw jestem, jaki mam przebieg w ogóle zrobiony w KTM-ie. Zaraz sobie zobaczymy. Cyk, joystick tylko niech się pojawi. O. I cyk. Statystyki poproszę. Szkoda, że tu nie ma takich pełniejszych statystyk. Spalanie 6,6. 272 km żeśmy zrobili. Więc spoko. Chyba nic więcej nie chciałem. W każdym razie tak to wyszło. Fajnie działa przełączanie zawieszenia w motocyklu. To mi się podoba. Także już się z nim oswajam i coraz bardziej mi się podoba. Teraz dokręcić 1000 i po prostu zrobić serwis, przegląd i można jeździć już tak dynamicznie, jak po prostu Fabiczek lubi. No i ciekawe, jak te techpaki, sraki dodać i jeszcze, żeby latał na jednym kole. To będzie petarda.
Na razie.
Nie mogę dojść do porozumienia.
Na razie, hejeczka.
Kurwa ze smarem, kurwa. Jaki dobry, kurwa, do łańcucha.
Kup sobie Scottoiler.
Yamahowy ten.
Kurwa, jeden mi rzuca tak, że nawet na oponę mi to potrafi ten, nie?
Słyszysz? Kup sobie Scottoiler, miałem w Wikserce Scottoiler i zapomniałem o smarowaniu łańcucha.
Ale łańcuch, żeby nie rzucał mi smarem, nie
Nie będzie, bo tam jest olej i on kropelkę daje na smarowaniu i tak dalej.
Fabik, wiesz po czym starych dziadów poznać?
Jo. Tak.
Wiesz jak siadają kurwa na motor?
No.
<laughs>
Nie, u mnie to jest, bo Adventure'a mam, wiesz.
Tak, tak sobie tłumacz.
Nie wiem, gdzie mamy jechać, bo nie ma tu zasięgu.
Poczekaj, tylko połączę sobie ten.
Chyba w prawo.
Poczekaj. Muszę jeszcze...
Komerce baterii nie zmieniłem, ale chuj tam.
No to zmień jeszcze szybko.
Tu? Dobra, jedziemy. No, tam w prawo? No, załap. Kurde, jedziesz?
Jadę, jadę.
Nie, nawigacja mówi, że tam. A gdzie?
Dawać, dawać. Bo ja czekam.
Nie, dawaj, bo masz tamtędy.
No. Ja zawinąłem.
A, bo jeszcze terentowo tutaj po drodze gdzieś. On chce zajechać. To musi ptaku prowadzić. O. Tenereczka. Jesteś?
Tak.
Uwaga, bo wyjeżdżam. Samochód mnie nie przejedzie? Nie.
Uważaj, bo jedzie, kurna.
Dobra, taksówka czy coś.
Tak.
Teraz powiem Grześkowi, żeby prowadził. Grzechu! Grzechu, prowadź, bo ja nie wiem jak. Spokojnie, spokojnie, gościu! Brawo! <laughs> Jedzie Grzechu?
Jedzie.
Tu? Tu czy nie? Bo mi nawigacja mówi w lewo. Gdzie? Ja nie wiem. Chyba zatrzymać, bo... Nie, dobra. Tam nawigacja mówiła w lewo. No, bo to 16. Godzinę do Gdańska i 2 godziny do domu. Będzie jak zawsze.
Tak.
Siódema, autostrada.
I ogień, kurwa.
Kuźwa. Stale to samo. Ale tripa dzisiaj zrobimy, kurde, pięknego. Patrz, jaki widoczek.
A jeszcze jest 273 kilo.
Tak. O, u mnie też.
Ty masz więcej za 40.
Dokładnie tyle samo.
A?
273 mi pokazuje.
A nie, to ten, na zasięg na zbiorniku. Czekaj, już ci mówię ile.
<laughs>
Trip 239.
O. Nie no, fajnie tutaj. Trzeba tu przyjechać. Jak się tylko w czerwcu zrobi zielono trochę, albo w maju. Janosika masz?
Mam.
Dobra.
Kolegę Janka trzeba
<laughs> Janosika trzeba dbać, właśnie chciałem to powiedzieć.
dbać o niego.
Uwaga, bo to na była.
Trzeba mu polać, kurwa, na wyjeździe którymś.
Petarda tu jest, żeby wycięli te drzewa, to by było mega. Nie wiem, po co to trzymać.
No.
Bujany fotel sobie ustawiłem.
<laughs> Ja mam na streetie to taki, wydaje mi się optymalny w tej chwili.
A my wtedy gdzieś tutaj żeśmy wjeżdżali na knajpę chyba. Tej, co tam wtedy byliśmy na tym, pamiętasz?
Możliwe, nie wiem.
Nie przyjechał?
Ciekawe, że w ogóle nikt z naszych nie chciał jechać w ogóle, nie?
No.
Na tym. Taka ładna pogoda, w ogóle ładny dzień i że nikt się nie zebrał. A ten RC z dzieciaczkiem jedzie. A ten dzieciaczek biedny tam z tyłu nic. Lipa siedzieć jeszcze na tym RC.
Dzieciaka ma?
Tak, tak.
Czy maskotkę jakąś?
Nie, nie, dzieciaka ma. Ale widzisz, on tylko do boku może. Przydałby się ten. Tak jak ja mam w tym małym KTM-ie, wiesz, z przodu siedzieć. O, ale fajnie się przejechać. Pewnie dzieciak i tak się cieszy.
Taki malutki kask ma.
No właśnie, nie?
Ale mamuśka z tyłu jedzie i pilnuje. Starego.
<laughs> No tak.
Siema.
I tak super razem jeżdżą, wiesz. To szkoda, że nie pojechaliśmy według nawigacji, kurde, żałuję teraz. Bo będziemy się tłuc tą, kurwa, dwudziestką. Sraną.
Tamtędy trzeba.
Radar zbliżeniowy sobie włączyć i jechać.
A? Dawaj, ładuj, a nie.
To jestem przecież.
No.
Nie.
August, takie wykurwiste są kartacze duże.
No.
Kartacze to kurwa w Bieszczadach najlepsze. <laughs> No żeby się przejechać gdzieś, a nie kurna, koło domu.
W Bieszczadach.
Ja teraz adventurem to mogę kilometry <laughs> robić. Znowu licznik bije od zera, wiesz. <laughs> Tak, także ruszamy.
No dobra, pane.
Odbijemy na siódemie. Bo kurna, kupię sobie, nie wiem, co tutaj, Remusa dają? Nie, Akrapa chyba, nie?
No. A krapa, no a Remus do BMW też jest.
<laughs> Kurwa. A teraz tu widzę, ty. Włącza się ten wykrzyknik, że nie pojedzie.
A, stopka.
No. Zawieszenie chyba muszę przestawić na komfort, bo widziałeś tu, jaka droga <laughs> jest poklejona?
No.
No dobra, to lotka. Ale patrz, już się widać, że się pogoda zmieni, nie? Takie się robi łuna. Jesteś? Kurde.
Jestem, jestem.
No na tym, inaczej wygląda.
Albo może ściemnia się. <laughs> Ciekawe, to chyba
Ciemniej się, nie no, to na pewno wiesz, ku zachodowi idzie słońce.
tutaj będą robić autostradę, bo tu jest autostrada gdzieś kawałek dalej.
Chyba tak.
Kawałeczek jest tego. No i na chwilę zrobiło się nas w innym składzie. <laughs> Ale pakowaliśmy się tutaj, słabo się tu jedzie. Troszeczkę, ale już widzę tam niedługo będziemy zjeżdżać na siódemę, no i będzie lotka, także z wami się będę tutaj żegnać w zasadzie, bo nic wam już nie ponagrywam. Tu się kończy nasza dzisiejsza historia. Jestem! <laughs> No dobra, my lecimy.
No to wy lecicie normalnie, sobie wpadniecie, my idziemy tam, nie?
My siódemą, no.
Także. Dobra, na razie, teraz trzymaj tak.
Cześć, Grzechu. Cześć, cześć tam. <laughs> Lotka. Uhu. <laughs> No dobra. Teraz najgorzej znienawidzona droga, kurwa. Oj ja.
No.
Ale w ogóle zimno się zrobiło. Zimne powietrze.
16 stopni spada temperatura.
No. No, kurde.
Ogień, kurna.
Szał po drodze, no i tyle z tej kurwa fajnej jazdy. W korkach. <laughs> A co, ja się na muzyczkę przełączę.
Możemy wyciąć w pewnym momencie, bo mi zostało 10% baterii w interkomie.
A, no ale to ja też ja mesza wyłączę, wiesz?
Wyłączamy mysza?
No wyłączę, bo te... O, jak to się nazywa? Muzyka będzie mi się wyłączać od wiatru.
No dobra.
Może nie tak od razu, kawałek odjedziemy. No ty kurwa poszedł. <laughs> No, to już koniec, szybciej nie pojadę.
Ale gdzieś bęka się kręci.
No jest, widzę. 3 kilometry. Właśnie dojechałem na bazę. Jeszcze było tankowanko. Powiem wam w ogóle <laughs> śmieszna sytuacja, bo już zasięg widziałem od paru kilometrów zero na zbiorniku i mówię, kurczę, ciekawe czy dojadę do tej stacji. Ale dojechałem i to było najdroższe tankowanie motocykla, jakie chyba miałem, bo 21 i trochę litrów, co w motocyklu dla mnie jest zupełną nowością. I kwota za takie tankowanie, jak Tracera się tankuje za 70 zł, czy nawet MT-10, nie wiem, za 80, to tutaj wchodzi tego paliwa dużo więcej, ale i tak uważam, że jest to super sprawa, bo ma Dzięki temu bardzo fajny zasięg. Co prawda ten zasięg mocno się zmienia w trakcie bardziej dynamicznej jazdy. I zaraz sobie zobaczymy statystyki, ale ja mogę Wam powiedzieć z całym przekonaniem, że pomimo wielu różnych opinii o KTM-ie i różnych wad, które posiada ten motocykl, naprawdę, naprawdę bardzo się polubiliśmy. I coś czuję, że to będzie motocykl dla mnie w tym roku numer jeden, którym będę jeździł. Zobaczymy jeszcze, jak już będzie po pierwszym przeglądzie i co będzie się działo dalej, gdy będę mógł używać wszystkich trybów jazdy i wszystkie tryby wtedy będą dostępne, bo co najważniejsze, no muszę jeszcze sprawdzić, jak lata na kole, a to jest dla mnie bardzo ważne. Ale zobaczcie, jaka dzisiejsza trasa wyszła, podsumowanie z kokpitu. Fura trochę, patrzcie, niby jeszcze marzec, ale już wiosna. I kurczę, trochę robaków jest. Nie za dużo, ale jest. No prędkości troszeczkę też już były inne. Naklejka odpada, ta, która Wam mówiłem. Muszę ją troszeczkę czymś, jakimś superglutem podkleić, bo widzę, że cała chyba nie odpadnie, więc może coś tutaj z niej jeszcze zostanie. Ale wracając do kokpitu. A, ten schowek, tak jak mówiłem, faktycznie jest praktycznie bezużyteczny. No kabelek można tam włożyć do ładowania, ale telefon nie ładował mi się tak, jak powinien, więc ta ładowarka tu jest dosyć słaba. No słuchajcie, dzisiejsza podróż, zaraz sobie wejdziemy w ustawienia, a w zasadzie w informacje. O, proszę bardzo. Spalanie, czas jazdy 5.13, 530 km, 6,9 spalanie, średnia prędkość stówka. <laughs> Pięknie. Kaszuby zaliczone. Chciałbym tam jeszcze wrócić, bo było pięknie, w ogóle szkoda, że tak szybko, szybko, ale super było się spotkać z ptakiem też.